Siemaneczko, z tej strony jak zawsze Kamilos i witam was bardzo serdecznie w sto siedemdziesiątym czwartym bodajże odcinku z G T A pięć Legendy i Teorie. A w dzisiejszym filmie sprawdzamy sobie fajne teorie związane z misją Komplikacje, a dokładniej zobaczymy, czy będziemy mogli pozbyć się ogrodnika Michaela za pomocą pistoletu, bo normalnie musimy go znokautować, a teraz go spróbujemy zabić. I zobaczymy, czy jak to zrobimy, to pojawi się, czy jednak nie. Oczywiście najpierw musimy potwierdzić jedną teorię, żeby sprawdzić kolejną, więc to jest naprawdę ciekawe. A dodatkowo zobaczymy, czy możemy zabić Michaela, a dokładniej ostrzelać koc, pod którym to się ukrywa, i zobaczyć, czy misja będzie niezaliczona właśnie z powodu śmierci Michaela. Dlatego życzę wam miłego oglądania. Jednak zanim przejdziemy do sprawdzania naszej dzisiejszej teorii, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście możecie zasubskrybować, ponieważ jest to dla mnie ogromna motywacja do dalszego działania. A teraz już bez zbędnego przedłużania lećmy ze sprawdzaniem naszych dzisiejszych e, teorii. Dlatego pożyczę na szybko jakąś furkę od e, Simeona i możemy ruszać do domu Michaela. Widzę, że mam zaznaczone na mapie, więc już nie muszę nic e, zaznaczać, chociaż jeszcze odpalmy sobie trainer i zmieńmy pogodę na jakąś ładniejszą. O, od razu lepiej, od razu lepiej, więc możemy sobie teraz jechać. Naprawdę jestem ciekaw tych teorii. Dawno nie sprawdzaliśmy zwykłych legend i teorii, więc mam nadzieję, że cieszycie się z powrotu właśnie e, sprawdzania z klasycznych legend i teorii, a nie związanych tylko z Cayo Perico. Oczywiście możecie to e, docenić, zostawiając łapeczkę w górę i pisząc na przykład e, komentarze i propozycje na kolejne odcinki. Nie no, jestem ciekaw tego, czy będziemy mogli w ogóle zabić tego ogrodnika, czy jednak nie, bo klasycznie misja nam każe go e, znokautować i ogłuszyć, więc zobaczymy, czy coś się zmieni w tym przypadku. Jeżeli tak, to zobaczymy, czy pozbędziemy się go na zawsze, czy jednak zrespi się w szpitalu, jak to wygląda w G T A pięć, i pojawi się z powrotem pod domem Michaela, czy jednak już Michael straci na stałe tego ogrodnika. Ale przekonamy się o tym już za chwilę, zresztą zostały ostatnie metry, więc dojeżdżamy i sprawdzamy nasze dzisiejsze e, teorie. Dobra, tu muszę obstawić furę. Już tam słychać ogrodnika, zresztą go widać. Tylko zanim tam wejdziemy, to musimy sobie dać e, wszystkie bronie, ponieważ pamiętajmy, że jest to początek gry. Mamy już wszystkie pukawki i inne zabawki, więc na spokojnie możemy sprawdzić naszą teorię, dlatego zakradnijmy się e, po prostu do ogrodnika, tak jak standardowo przewiduje to gra, i spróbujemy go postrzelić i zobaczymy, czy w ogóle możemy, czy misja zakończy się niepowodzeniem, więc trzy, dwa, jeden, strzał!
Zabiliśmy ogrodnika Michaela. Okej, tego się nie spodziewałem. Ale rzeczywiście nie żyje. Okej. No powiem wam, że zaskoczyło mnie to, bo standardowo mamy go ogłuszyć. A teraz się go pozbyliśmy prawdopodobnie na stałe, chociaż zobaczymy, bo logika G T A jest trochę inna. No ale jak najbardziej nasza pierwsza teoria zostaje potwierdzona. Dzięki temu, że potwierdziliśmy pierwszą teorię z ogrodnikiem, będziemy mogli sprawdzić drugą, ale to trochę później. Teraz zajmijmy się, e, odzyskaniem auta, dlatego tak, musimy dostać się przez górne okno. Oczywiście skrypt mnie zahaczył, ale lecimy, lecimy. Tak szybko jak się tylko da. Dobra. Lecimy, speedrunning na szybko. Na szybko robimy tą misję. I miejmy nadzieję, że w ogóle uda nam się trafić w ten koc, bo ten koc jest trochę nisko ustawiony. Dobra. Ej, jesteśmy w domu i czy mogę wyciągnąć broń? Mogę wyciągnąć broń. Jestem ciekaw, czy mógłbym na przykład zabić Jimmy'ego? Bo jeszcze się nie znamy. Czekajcie, spróbujmy zabić... Nie no, Jimmy'ego nie mogę zabić, bo musiałbym wejść do środka, to by oznaczało misję nieudaną. Chcę zobaczyć, czy na przykład mogę zabić... Mogę! Mogę zabić chyba każdego. I misja jest nieudana, ale powód to nie, że rodzina się zorientowała, tylko robota zawalona. Okej, taka ciekawostka pomniejsza. Ciekawie, że możemy wszystkich zabić. No w sumie jeszcze ich nie znamy, więc są dla nas zwykłymi N P C-tami, a dokładniej dla Franklina. No ale dobra, nie możemy zabijać, to nie róbmy tego. Po prostu chodźmy po auto. Ej, ciekawe, czy moglibyśmy sprzątnąć trenera. Nie no, widzę, że normalnie możemy ich sprzątnąć. Dlatego chodźmy po prostu do auta, nie kombinujmy. Okej, jesteśmy przy aucie i pytanie. No to będzie mały problem. No to będzie mały problem z trafieniem w ten koc, bo zobaczcie, że cały czas obrywają drzwi. No dobra, tu celowałem w drzwi trochę, ale tak, tu celuję w koc. Powinien obrywać koc, a obrywają drzwi. O! O! Co się właściwie stało? Czy przybiłem, samochód został zniszczony? Chyba przybiłem zbiornik paliwa. No ale dobra, spróbujmy jeszcze raz w takim razie. Już wiem jak cel... No super. Myślałem, że chociaż mnie przeniesie na dół. Ale dobra. Lećmy po prostu tak szybko jak się tylko da. Myślałem, że zabiliśmy Michaela, ale jednak nie. Dobra, to teraz od tej strony. Już wiem jak strzelać w ten koc, bo zobaczcie, że nie jest to takie łatwe. O, o, o! Nie no, ale nic się nie dzieje. To spróbujmy jeszcze wskoczyć na jakiś wyższy punkt i ostrzelać ten koc.
Tylko tutaj bardziej strzelam za główki. Nie wiem, czy to przenika. Chociaż nie, no przenika. No i nie, wystawmy ten samochód na zewnątrz i zobaczmy, czy na przykład tutaj mógłbym jakoś strzelić. Jestem ciekaw, czy możemy tego Michaela zabić rzeczywiście. To jest ciekawe, ale dobra. Teraz, żebyśmy nie uszkodzili samochodu. Okej, teraz mamy idealne. Zobaczcie, idealne miejsce do strzelania. Strzelam i wybucha auto. Ponownie wybuchło auto. Tam jest zbiornik paliwa, pod tym kocem wręcz, więc no trochę lipa, ale dobra. E, mogłem już pominąć, mogłem już pominąć, bo jeszcze raz będę musiał iść od góry. No nie, to jest, to jest jakiś żart. To jest jakiś żart, ale dobra. Chodźmy, chodźmy tak szybko jak się da. Tylko żebym nikogo tutaj nie zawiadomił. Okej, lecimy, lecimy, lecimy. To już widzieliśmy, po prostu chodźmy do auta. Teraz mam inny plan. Teraz mam inny plan, po prostu obudzimy Michaela, zrespię drugie auto, przeniosę się do niego i zobaczymy, czy możemy się rzeczywiście pozbyć Mike'a, czy nie. Dobra, Michael, wstawaj. On już wstaje, dlatego ja mogę zrespić drugi taki samochód. No, zrespił się na górze i...
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull.
Okej, tutaj również się zrespił koc, ale pod tym kocem standardowo nie ma Michaela, więc ciekawie, że respi się jako addon w aucie, ale dobra, y, mamy to, teraz już zniknął ten z naszego auta i pojawił się w tamtym.
Don't look around. Take me where you're going. Hey, come on, man. It was a repo job. Guy was behind on his fucking note. Unlikely, considering my son just got the car. But looking at the way you're going about this, my guess, you're...
Niech będzie, ale teleportujmy się do drugiego auta.
Take me where you were going.
To było w teleportach?
You're working a credit fraud.
Nie, to było e, tutaj.
A credit fraud? Be serious, dude.
Dobra, patrzcie!
I just worked the fucking repo.
Jesteśmy teraz sami, jesteśmy teraz sami w aucie, ale nie mogę wysiąść, dlatego usuńmy je.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
Pięknie, Michael, pięknie, Michael, sobie celujesz do nikogo.
Who gives you the slip? A corp, dog, by the name of Simeon Yetarian.
Okej, widzę, że kolejny glitch, nie mogę włączyć pierwszoosobowej perspektywy, ale czy mogę go zabić?
So this business, he look legit to you? Look, man, me and Mister Yetarian, we'll work this out.
Nie no, normalnie mogę wyciągać broń i zobaczmy, czy możemy go zabić. No niby... Ej, niby nie mogę. Nie no, nie mogę strzelić w niego. Nie mogę w niego strzelić, kompletnie nie mogę w niego strzelić. Mam na szaro. Po prostu jest... O! Robota zawalona. Czyli jednak udało nam się zabić Michaela. Okej, czyli druga teoria wychodzi na to, że ostatecznie zostaje potwierdzona. Jesteśmy już po pierwszych wydarzeniach Franklina z Michaelem e, i zobaczmy, czy będzie tutaj ogrodnik Mike'a, ale widzę, że no go nie ma. Przynajmniej od frontu. Zobaczmy jeszcze na tyłach. Ej, nie ma tego ogrodnika. Czy ja naprawdę sprzątnąłem ogrodnika Michaela i on już się nie pojawi tutaj?
To jest bardzo możliwe, ale dobra. Dajmy sobie takie trzy próby, więc to jest nasza pierwsza próba. Oddalę się, standardowo wczytajmy sobie nowe rzeczy. Jak już jesteśmy dalej, to możemy zmienić jeszcze pogodę na jakąś ładniejszą. Okej. Zobaczymy, czy teraz się załaduje. Dobra. Widzę, że nowe animacje się wczytały. Ale tego ogrodnika nie ma. On najczęściej pojawiał się na przodzie. Jeszcze przy basenie może być i wyławiać jakieś rzeczy właśnie z basenu. Ale nie, no tutaj go nie widzę, tam go nie ma. Na tyle jest tylko Tracy. Powiem wam, że to jest naprawdę ciekawe. To jest naprawdę ciekawe, ale dobra, oddalamy się. Oddalamy się, myślę, że tutaj wystarczy. I wracamy, wracamy z powrotem. Gdzie jest dom? Tu jest dom, tam na tyłach jeszcze nikogo nie widziałem. No ale dobra, wchodzimy po raz trzeci i ostatni. Na przodzie już go nie ma. Przynajmniej nie widać. Tam znowu się pojawił Jimmy. No dobra, zobaczmy na tył. Ej, no nie ma go. Dobra, dla pewności. Ostatnia próba, ostatnia próba. Gdzieś tutaj bliżej. Niech będzie. Dobra, wracamy, bo jestem naprawdę ciekaw, czy go nie ma. Aż się pojawię z tyłu teraz. No, nie, nie aż tak chciałem się pojawić, ale niech będzie. I chodźmy zobaczyć, chodźmy zobaczyć, czy rzeczywiście go tutaj nie ma. No, przy basenie już go nie widzę. Czekajcie. No nie, nie ma go. W domu siedzi rodzinka. Ale gdzie jest ogrodnik? Czy poważnie? Ej, nie ma tego ogrodnika. Tutaj robił coś z dmuchawą na liście i tak dalej. Ej, no nie ma ogrodnika. Pozbyliśmy się ogrodnika permanentnie. Przynajmniej u mnie tak to wygląda. Możecie także sprawdzić to u siebie. No ale dzięki tym rezultatom mogę powiedzieć, że trzecia, a zarazem ostatnia nasza teoria również zostaje potwierdzona. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście możecie zasubskrybować. Również zapraszam was do innych filmów na moim kanale. A jak na razie to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Nara!